Jesteśmy otwarci na poszukiwania dotyczące działań związanych z nowymi technologiami, przedsiębiorstwami, biznesem, który jest korzystny dla środowiska, który nie wpływa negatywnie na to wszystko, co się dzieje z naszym klimatem. Dlatego jesteśmy ciągle na takim etapie poszukiwań jeszcze, podobnie jak wiele firm, które widzą nadzieję we wprowadzaniu nowych technologii. Dużo się mówi o wodorze. Prawdę mówiąc, myślałem, że to pójdzie trochę szybciej, ale nie tracimy optymizmu i być może dzisiaj dowiemy się o rzeczach, które będą miały duże znaczenie dla tego, co się będzie działo z gospodarką w województwie lubuskim. Gdyby to się udało, bylibyśmy bardzo szczęśliwi, bo to by oznaczało, że zrobimy dużo dobrego dla naszego klimatu, dla naszego środowiska.
Chcielibyśmy zastanowić się wspólnie, jak rozwój tego naszego województwa lubuskiego zintensyfikować w kontekście transformacji energetycznej, ale w zasadzie całej transformacji gospodarczej, bo przed nami duże zmiany. Sądzimy, że wodór, biometan to są te elementy systemu, czy już szerzej mówimy ekosystemu, które tworzą nową jakość w przestrzeni, nie tylko tej medialnej, ale także już gospodarczej. Województwo lubuskie jest bardzo hojnie wyposażone przez naturę tak zwanymi złożami soli. I w tych złożach soli można tworzyć magazyny kawernowe, które tworzą możliwości bilansowania systemów energetycznych i to jest zupełnie nowa przestrzeń, w której mogą lokować się i duże przedsiębiorstwa, ale także tworzyć cały łańcuch dostaw dla małych przedsiębiorstw, a także dla tych, którzy będą chcieli zmienić funkcjonowanie dotychczasowe swoich czy to gospodarstw rolnych, czy biznesów w kierunku właśnie takim ekologicznym, zielonym, efektywnym, tanim, tworzącym przewagi konkurencyjne. Biznes patrzy, czy w danym środowisku, czy w danej przestrzeni regionalnej jest klimat do rozwoju biznesu. Jeśli tak i jeśli są mitygowane ryzyka, no to wtedy wchodzą fundusze, duże przedsiębiorstwa i wydaje nam się, że właśnie znaleźliśmy taki klimat w województwie lubuskim, gdzie spełnione są te warunki brzegowe do wejścia dużych funduszy i biznesu.